Jutro dużo jazdy. Bo na Chiliad.
Od 19?
Mhm, na Chiliad wyjedziemy czy coś.
To szkoda.
Co? A co?
Nic, bo będę o 21 leciał.
To o 18 zrobimy i tyle.
Ale nie każdemu pasuje. Ja tylko mówię, ja mogę już od nawet 15 siedzieć. Tylko najlepiej, żebyśmy tak zaczęli, żeby nie było
Ja się jutro jeszcze muszę spakować.
jak ostatnio, że sobie o 20 dopiero ruszymy.
Kurde, chyba jakiś cwel mi chce ukraść paczkę.
Znaczy, ja to tak, ja to robię tak, że
Bliacie, ładować się.
inaczej.
O, trzeba.
O 19 się rozpoczyna, 19:10 ruszamy.
Ej, Ariel.
Nie no.
Ariel na lotnisko chodź.
Bez względu na to, czy coś będzie, czy nie, no.
Chciałem namierzyć gościa, namierzyłem swoją paczkę i ją zniszczyłem.
Załatwiłem sobie już transport polski.
Ale będzie trzeba samolotami.
Zdrowie.
Kurczę, ej, jak to możliwe,
Zdrowie.
Jakiś gościu.
że ty namierzyłeś swoją paczkę?
Jakiś gościu w Prototico chciał mi paczkę ukraść.
O.
Chciałem go zestrzelić.
O, już jakiś random.
Kik, kik, kik.
A, pieprzę tę paczkę.
Aj.
Zdrowie.
Dzięki, ja chyba nie będę mógł prowadzić samolotu, bo jak zacznę kichać, to źle mnie zrobił głupiej rzeczy.
Kik.
No.
Kik, kik.
Ja już zaznaczyłem.
Chciałbym go wykikować, to bym... Czekaj chwilę. Może teraz jak będę wisiał w powietrzu, to nie jebnę o ziemię.
Już mam sporo pieniążków.
O, już wyszedł, już wyskoczył.
Witam.
Muszę jeszcze te podmienić te auto, podmienić do garaży, sprzedać tą posiadłość, kupić garaże.
Bicfel.
Okej.
Jednym samolotem?
Czyli będziesz miał chyba tą misję co Lucek. Ej, to ja cię postaram się jakoś eskortować. Tłuszczej to Titanem.
A co, będą buzardy atakować? Czy nie?
Chyba tak, skoro tutaj jest nawet postawiony domyślnie buzar. Ale to nic, ma hydrę, więc jest okej.
O, hydrę, o właśnie.
A, czekaj, bo ja tak krążę zamiast cię tutaj puścić.
Potknąłem się.
O, to Buyboat, jak chce, to może nam pomóc.
Mogę.
Mam pomysł, jak to rozegramy. Ja wezmę tego z lotniska Buzzarda. Polecę tym z lotniska pod Buyboata, a przy Buyboacie zadzwonię po organizacji. A nie, bo on wtedy chyba nie wejdzie do tego. Ale nie, to ja wtedy zadzwonię po tego z organizacji i on wsiądzie do tego, którym ja przyleciałem. O.
Są debile w tym.
Coś będziecie jeszcze robić oprócz tych misji?
Są debile w tej misji, są idioci.
Znaczy oprócz tych paczek?
Pewnie. Ja pewnie ogarnę trasę na jutro.
Ja pewne nie wiem. Co? Może kupię sobie Prototico.
A ile masz kasy?
Kto jak kto, ale ja chyba byłbym ostatnią osobą, która by go kupiła.
To prawda.
A ile masz kasy?
Mam tyle, żeby mi starczyło.
Aha. Ja mam 700 tysięcy.
No, dobrze.
Gdzie jesteś, Baja Bongosik?
Ja mam tylko 8 milionów 600.
Tutaj masz dobre miejsce chyba do wylądowania.
No fajnie, możesz mi trochę oddać.
Ja mam
O, ty
Bo to mało jest, co ty
580
jesteś w ogóle przy
chcesz?
tysięcy.
jednym punkcie.
Ja mam w porównaniu do was mało.
Random kick, kick, kick.
Ej, leci coś, leci coś do mnie.
O, kick właśnie.
A ty masz Silku FMJ albo Osirysa?
Osirisa chyba mam.
Ja mam FMJ.
O.
Ja jestem za...
Dobra, ty masz to, a ja sobie zadzwonię po Partner Securo Serve Buzzard.
Ja nie mam żadnego tego. Nie mam żadnego nowego tego samochodu.
Jak to? Ty, no ty nie masz. Ej, zadzwoniłem i co, kurwa? I gdzie się zrespił?
O, ja nie mogę wejść.
Co?
On w organizacji nie jest.
Ty Double, co będziesz robił, jak skończysz to?
Bez jaj. Ja zadzwoniłem po śmigłowiec, a on co, się zamienił w śmigłowiec organizacji, czy co?
Kolejny.
Nie możesz do niego wejść. Na serio?
No nie mogę.
Dobra.
Bez kitu, ej.
Wali jakoś.
Wsiadłem. Sorry, bo ja tam ich muszę osłaniać. O.
Jak Double skończysz robić to z polskim, to co będziesz robił?
No będę z nimi grał.
A, ale na sesji, czy jakieś wyścigi robić? Będziecie?
A nie wiem, co będziemy robić. No chyba, że ty jeszcze będziesz potrzebował te skrzynki, to ja mogę je porobić.
To jak coś wtedy dołączyć.
Ja bardzo chętnie, ale po prostu ja sobie tego nie kupuję. Ja tylko wolę pracować w charakterze ochroniarza niż bawić się w ten pierdolnik i przelicznik i kurwa wyliczać co do grosza, co mi się bardziej opłaca, a co nie.
Wali dalej.
Mam dosyć matmy.
Nie. Chociaż Lucek tam mówi, że szkoła się kończy, wiem, że już macie dosyć i później liczy jakieś takie.
Komu on mówi, że się szkoła kończy? Właśnie, dzieciom.
No Boże, no to, że ty jesteś w trzeciej klasie, no masz wcześniej wakacje, no to wiesz, no i tak większość kończy szkołę w tam.
No na tej ludzkiej grupie jest zabawnie.
Jednak dopiero teraz.
Dla mnie to tam jest głupio, niezabawnie. <laughs> Bo...
Znaczy ktoś dodał tego, zdjęcie tego Skyline'a.
No właśnie.
A i gówno burza pewnie.
Widziałeś to?
Tak, tak. Znaczy ja nie widziałem, bo ja mam bana.
Jeden tam pisał, bo jest tam jeden co pisze, że to nie, że to jest zwykły.
<laughs> Za co?
Bo wszyscy od razu myśleli, że o, że R34 w ogóle. Jeden napisał, że to
34 czy R? No szamek.
R34 i jeden powiedział, że jeden napisał, że nie każdy Skyline to w wersjach, którą miał Walker w Szybkich i Wściekłych i powiedział, że to jest najprawdopodobniej ta i ta wersja, którą objedzie Batesa w 1.8 w gazie czy coś. I napisał, że dla niego to jest brzydkie i już się zaczęło: twoje profilowe jest brzydkie, ty jesteś brzydki, no.
<laughs> Tak, ja uwielbiam takie rzeczy.
A jeszcze ta osoba napisała, że według niej. No ale oczywiście.
No to bo to takie są zwierzęta.
No, nie rozumiem takich ludzi, no.
Ja tam już też to zauważyłem, jak byłem.
Widziałem takie właśnie jajca. Ktoś wkleja Mustanga, Skyline'y się przypierdalają.
Kurde.
Ktoś Stanley Skyline'a?
Nie no, ale najlepsze są dzieci, które będą jeździć Tico w przyszłości, takim proto-Tico, no i
No właśnie, to jest najlepsze, kurwa. Każdy kozak, a tak naprawdę, kurwa, nikogo nie będzie stać, ale nie.
nie dwunastolatek, który nigdy nie jeździł pojazdem i ocenia
Tak. Dwunastolatek, który, kurwa, tam będzie prawił kazanie, jakie to, kurwa, samochody nie są, jak on się dobrze zna na częściach, jak on, kurwa, będzie tunerem w przyszłości. Kurwa, ja to słyszę na okrągło i widzę.
i jego Supra i w ogóle. Jego Supra i w ogóle.
Dobra, skończmy ten temat, co?
Dobra.
Czemu kończyć? Kogoś to uraża?
Mało interesujący jest ten temat.
Jak cię może ciebie to interesuje, no. <laughs>
Ja na przykład wolę na ten temat pogadać niż na temat, kurwa, myszek do komputera.
<laughs>
No sorry bardzo. To jest dopiero szyfr taki, że którego ja nawet nie jestem w stanie pojąć.
O, jaki farci. Auto dla Simona.
A kto rozmawia o myszkach?
Nice. Nice, nice, nice.
To jaki
2300.
Jakieś koty.
masz z tego zysk?
A.
Co?
Zysk?
No.
Prawie 2 miliony 300 niecałe.
To na wydane paczki to ile wydałeś kasy?
Tak po 8000 to 400 chyba 50 około.
To 1 800 000.
Dzięki za RP.
No to ja dziękuję za pomoc, żeby ten magazyn skończyć.
Ty, nawet nie musiałem pomagać.
No ale wiesz, ale paczki zbieraliście.
Kurwa, już znowu te pierdolce są na sesji.